Czym jest standard TISAX?
TISAX, czyli Trusted Information Security Assessment Exchange, jest standardem, który został przygotowany specjalnie dla branży motoryzacyjnej w oparciu o katalog pytań VDA ISA. VDA jako organizacja branżowa, jeżeli chodzi o motoryzację, przygotowuje wiele takich rozwiązań, które później są implementowane w motoryzacji. Stąd też ten standard również jakby jest przygotowany specjalnie pod firmy automotivowe. Mówi on przede wszystkim o tym, w jaki sposób powinny być zabezpieczane dane i informacje, które otrzymujemy, które są wymieniane pomiędzy dostawcą a klientem, zwłaszcza w fazach związanych z projektowaniem nowych technologii, nowych pojazdów. W jaki sposób je zabezpieczać, w jaki sposób chronić przed tym, żeby te dane gdzieś nie wyciekły w niepowołane ręce, czy nie zostały przeniesione do jakiejś innej organizacji. Przede wszystkim firmy, które zajmują się produkcją i mają bezpośredni kontakt z OEM-ami, czyli mówimy o dostawcach pierwszego rzędu, czyli Tier 1-ach. Firmy, które projektują, czyli mają bezpośredni kontakt i styczność z tymi wszystkimi tematami związanymi z projektowaniem tych nowych rozwiązań, nowych technologii.